Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś o 15:30, jutro kolejny. I zapraszam na wieczornego, to znaczy nocnego live'a o 23:30. Dzisiaj jesteśmy na nowym sezonie Kwadratowej Masakry, czyli nowy sezon, co tutaj piszczy, gra i tym podobne. Pewnie większość youtuberów, których już oglądacie i powiedziała wam, co się stało. Mianowicie jesteśmy na takich floating island, nie na skyblocku, bo większość osób to myli, to nie jest skyblock, bo skyblock wygląda inaczej, to jest bardziej floating island. I to wszystko prezentuje się tak, że mamy tutaj wielką dziurę przed nami, do której można spaść i łatwo zginąć. Dokładnie, a ja render distance wolałbym sobie mieć na maksa. Nowy sezon, nowy ja. Jeszcze na samym początku prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowania kanału. Jeżeli chcecie oczywiście więcej odcinków, to zostawcie tę łapę w górę, będzie bardzo mi miło. Myślę, że próg 1500, 2000 mnie usatysfakcjonuje. Jak wiecie, na nowym sezonie trzeba wybudować coś nowego. Tutaj sobie teren cały zaznaczyłem i niektórzy już wiedzą, co buduję. Tutaj jest taki okrąg, to znaczy takie coś co dookoła. I to będzie wielka góra, góra, którą buduję. I jeżeli kojarzycie, to właśnie Erebor. Jeżeli ktoś kojarzy Erebor, jeżeli ktoś nie kojarzy Ereboru, to buduje Erebor. Erebor jest to wielka krasnoludzka, że tak powiem, warownia w górze. I tutaj będzie, tutaj jak tworzę górę samemu, bo tutaj było płasko, tworzę górę. Własnymi rękoma usypuję górę. Z tej strony już jest coraz lepiej, ale tutaj będzie jeszcze lepiej zrobione. A tutaj będzie wejście do Ereboru. Jak widzicie, na tym poziomie, czyli na poziomie 10, to jest 10. poziom, na takiej wysokości będzie tutaj to wszystko zrównane z ziemią, czyli to wszystko wykopuję i tam aż prostuję. Nie wiem, który to jest poziom, musimy zobaczyć, bo w sumie tego nie sprawdzałem, a jestem dosyć ciekaw, na jaki poziom mnie tutaj może zaskoczyć. Tutaj jest pusto, tak? A tutaj ktoś latał i diaksy zbierał, okej. Tutaj jest poziom najniższy, to jest poziom 19, czyli jest jeszcze 9 poziomów w dół, czyli będę musiał tutaj wszystko wygładzać. Tak to się prezentuje. Tutaj będzie takie właśnie wielkie wejście do środka, tutaj będą dwie góry prowadzące po bokach, po lewej, po prawej stronie i tak to będzie wyglądało. Najlepsze jest to, że jest to umieszczone miejsce tuż na, że tak powiem, na Kwadratowej Masakrze, na mapie, na Kwadratowej TV, na wprost, czyli będziecie to bardzo dobrze widzieć, na wprost, po prawej stronie, bardziej w dolnym rogu mapy. Na pewno już kojarzycie niektórzy. I tutaj będę to właśnie budował. Ale no na budowaniu nie tylko tutaj, że tak powiem, się nie kończy ta gra, bo oczywiście trzeba robić jeszcze jakieś biznesy. I teraz jest pytanie do was. Czy macie jakiś pomysł na biznes? Bo ja na pewno w Ereborze będę robić to, co nie udało mi się dokończyć na poprzedniej edycji. Czyli w środku, w tej górze, którą będę tutaj robić i w tej ziemi, która tutaj jest pod nami, będę robić znowu escape roomy. Oczywiście uzupełnię to wszystko dookoła tak, jak to powinno wyglądać. Mianowicie chodzi mi tutaj o to, że będzie tutaj wszystko tak wyglądało jak w Ereborze, ale będą komnaty z Boże.
Będą komnaty, które będą typowo poświęcone naszemu Ereborowi, naszemu, Boże, Ereborowi, naszemu escape roomowi. Tak, o to mi właśnie chodziło. Tutaj mam plantację oczywiście mojego ziółka, które sobie przerabiam na chlebek. No oczywiście mam... Aha, zlagowało. Spoko. Dobra. Jak widzicie, tutaj mam trochę tych rzeczy pozbieranych i muszę oczywiście poprzetapiać, to znaczy poprzerabiać to wszystko, mianowicie całego skobla na stone'a i jest to dosyć sporo roboty. Ogólnie wiem, że na tej edycji sporo osób robi jakieś projekty. Mianowicie chyba zabudowę Hogwartu, który chciałem na samym początku zbudować, wziął się Szymek i wziął się Kiślu. Zabudowę Hobbitonu wziął się i Evron i chyba tam się buduje jeszcze Torcik i buduje się tam jeszcze chyba Bremu, ale nie jestem pewien, więc też nie chcę mówić za szybko, jeżeli coś tam nie wiadomo. Więc tak, dosyć sporo w tej edycji jest różnych projektów i bardzo mnie to cieszy, bo w sumie na tym polega Minecraft, na budowaniu. Co musimy wiedzieć jeszcze o tej edycji? Mianowicie to, że w tej edycji będziemy podróżować między wyspami, czyli że dostaniemy możliwość przedostawiania się między wyspami, na których będą inne biomy i inne, że tak powiem, rzeczy zostawione. Tam skrzynki, czy może jakieś tam eventy. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Nie ma oczywiście drużyn na tej edycji, nie ma drużyn. Pieniążki są. Ja teraz mam 10, bo 50 wypłaciłem. Ale na razie chyba schowam, bo mieliśmy projekt z sitkiem, ale nasz projekt nie wypalił. Dobra, tyle mi chyba wystarczy chlebka. No i 50 dolków mogę sobie wziąć. Mamy teraz 60, czyli jesteśmy jednymi z bogatszych osób na tym serwerze. Gdzie ja mam moją łódeczkę? Halo łódko, proszę cię, pojaw się. No i właśnie, tutaj też usypywałem tą górkę i tutaj będę robić taką górę wysoką, więc to też będzie, myślę, fajnie wyglądało. Halo łódka, nie mam łódki, naprawdę? Ktoś mi zwinął łódkę? A nie, bo ja zginąłem i łódki nie mam. Dobra. W takim razie, mając już łódkę, mając oczywiście miecz i mając kilof, możemy się udać i mogę wam pokazać kolejne miejscówki, jakie na tej kwadratowej masakrze się znajdują. Wyspa nie jest przeogromna, można w moment przebiec z jednego krańca na drugi, ale daje to też taki klimacik fajny. Niestety jest jeden problem, mianowicie teraz, żeby iść do kopalni czy coś, trzeba na pewno uważać pod swoje nogi, bo można spaść i dodatkowo surowców nie ma tak dużo, bo wszystko jest ograniczone, więc kto pierwszy wykopie, kto pierwszy zdobędzie te itemki, no ten lepszy. Ten może handlować, ten może robić różne rzeczy. To jest bardzo dobry pomysł, żeby może biznes zrobić taki, żeby wykopać wszystko, co jest dostępne i handlować tym. O, tam widzicie to, co robię. Na tej ścianie będę tam wszystko to rzeźbić, to robić, tak? Więc to jest w ten zrobiony sposób. Tutaj była miejscówka...
Nexe, okej. Krówki, spoczko. Ja jeszcze nie mam żadnych zwierzątek. I to jest miejscówka Yoshiego. I tutaj Yoshi ma sporo krówek, bardzo sporo. Tutaj fajny będą deale robione. Tutaj jest fajna góra, ale... No trudno, tam chyba ktoś buduje już. Ale kto tam buduje? Tego nie widziałem. Tam Citrox buduje. A, dobra, Sitek buduje. I wszystko jasne. Ja nie mogę, to jest tych potworków. A ja mam jeszcze żelazną klatę, bo zginąłem w diamentowej. Spadłem po prostu w dziurę. No i coś im na razie powoli to idzie. Ale trzymam za chłopaków kciuki. Oczywiście mościk na spawn. Okej, spoko sprawa. Nie spada się. O, tam kopią. A tutaj można łatwo, bardzo łatwo spaść. Fajnie było zrobić jakiś... Fajnie było bardzo zrobić, iść bezpiecznie, na dole jest woda. Ej, racja! Ale kozak. Tutaj jest domek Jasia. Tutaj jest domek Kiśla, SKKF-a. I jeszcze zostało mi jedno miejsce, które chcę bardzo sprawdzić, bo jest to domek Evrona. A domek Evrona widziałem raz, ale w sumie bym się przyjrzał, bo oni tam ciągle coś robią. Podobno są jakieś drużyny, no ogólnie drużyn nie ma, ale jakieś ugrupowania i te ugrupowania, z jednym ugrupowaniem jest chyba ugrupowanie XXL i to jest ugrupowanie Brema, ugrupowanie Evrona i ugrupowanie, o, tam jest kibel, ale śmiesznie faluje, kibel Magistra, Juniora i Zachy, bo oni mieszkają obok mnie. Powinien wyglądać ten Erebor, no ale trudno. Byli pierwsi. Natomiast tutaj jest teren, o, tam jest moja wyspa, jak widzicie. A tutaj jest ta miejscówka, to znaczy moja wyspa, tam jest mój ląd, tutaj jest drugi ląd, tam się gdzieś graf buduje. A tutaj jest to, co buduje Torcik, Evron, no widzicie, pszczoły już są, to wiadomo czyje. I tu jest Torcika, okej. Kubek Classic dla Evrona from KFZ, no spoko. Sprawdźmy, co tam, jak to wygląda, bo jestem bardzo ciekaw. Okej, jakieś tajne korytarze, ugrupowania, nie wiadomo. No i jesteśmy tutaj u góry. Tak to się prezentuje, tutaj mają być norki hobbice. Widziałem to z poradnika na YouTubie, ale z poradnika tutaj ta norka była trochę mniejsza. A to oni zrobili taki rozmiar XXL. Ale spoko, mega fajny pomysł, naprawdę mi się podoba. Stąd widać wszystkie, to znaczy te wszystkie podlegające, że tak powiem, miejsca na dole. Widzicie, tam jest jedna góra i tam się buduje sitek. Tu jest druga góra i tutaj się budują chłopacy, chociaż w sumie mógłbym tutaj się wybudować, ale mniejsza. A ja buduję swoją własną górę, która będzie samotną górą i będzie na niej, że tak powiem, piękny erebor. Tylko że od drugiej strony, nie od tej. A tutaj jest przepaść w dół. Okej. Moi drodzy, tak by się to prezentowało. Tu jest dopiero jedna Dziesiąta tej góry, bo ona będzie wpięła się w górę. Będzie najwyższą górą, jaka może być na serwerze. Wyższą od tamtej. O, tam też coś się buduje. Śmiesznie. I tak uważam, że to będzie mega, mega projekt. A tutaj to będzie mega wysokie. Naprawdę. Tak, tutaj spaliłem las, mniejsza. Moi drodzy, jeżeli chcecie oczywiście kolejne odcinki, to wpadajcie, bądźcie na bieżąco na kanale i do zobaczenia jutro o 15:30 i dziś w nocy na livestreamku o 23:30, jak będziemy już, myślę, dokończymy kopanie tego rowu, to znaczy tego tutaj, i będziemy budować nasz erebor z przodu. Jeżeli ktoś wie, co to jest erebor, to to jest erebor i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Elo, pa!